Cześć, mam na imię Tomasz i w tym filmie pokażę Wam, jak rozsadzić dowolne kwiaty czy zioła. Ja akurat bardziej się interesuję ziołami i obiecuję Wam, że nie rzadkimi ziołami, tylko ziołami zwykłymi, takimi jak rozmaryn, bazylia, szałwia, lubczyk, tymianek, macierzanka i tak dalej, i tak dalej. Melisa. Mianowicie, czy zioła, czy kwiaty, szczepki robi się prawie we wszystkich przypadkach tak samo i tak samo się rozsadza i rozmnaża te rośliny. Tutaj nie ma różnicy, czy to są zioła, czy to są kwiaty, robi się to w ten sam sposób. Więc jak poznacie ten sposób w tym filmie, który Wam pokażę, to będziecie mogli go stosować do dziewięćdziesięciu pięciu procent wszystkich w ogóle roślin, ale mówimy tu o roślinach oczywiście typu kwiaty czy zioła, a nie drzewa. Drzewa to troszkę inaczej, bo tutaj muszą być szczepki w inny sposób robione, natomiast dowolne kwiaty domowe, jakie macie, doniczkowe, czy zioła na działce, czy w domu, bez znaczenia. Robicie ich szczepki i rozsadzanie, czy rozmnażanie dosłownie w ten sam sposób, jak pokażę Wam w tym filmie, do czego zapraszam. Czyli co robicie, jak widzicie, że taką macie, ja tu mam akurat w tej chwili bazylię, ale mógłby być to dowolny kwiatek, to jak widzę, że on słabuje już, ja akurat wiem, dlaczego on słabuje, bo ma przerośnięty korzeń, to możecie z niego pobrać szczepki, czyli tak naprawdę go rozmnożyć i włożyć do nowych doniczek, gdzie nowe szczepki będą jego odżywały. Jak zrobić szczepki w dowolnym kwiecie? To powiem Wam, że tutaj nie musicie się bardzo delikatnie jakoś specjalnie przejmować. Wiele osób kupuje specjalne nożyczki do czegoś takiego. Powiem Wam, najprostsza metoda, i to nie jest męska czy brutalna metoda, tylko po prostu jak macie jakąśkolwiek roślinę, to zobaczcie, tu jest jedna gałązka. Bierzecie gałązkę. Widzicie, no to nie wyglądało to delikatnie, <laughs> ale tak to się robi. Zerwałem jedną gałązkę i jak widzicie, mam gałązkę teraz bazylii. Następnie przygotowujecie sobie słoik, szklankę czy cokolwiek tego typu, co jest szklanego najlepiej. Mogłoby być też oczywiście plastikowe, ale ja Wam polecam szklane z tego powodu, że jest przezroczyste. I wrzucacie sobie taką właśnie, to jest już szczepka, nie? Tylko że szczepka niepełnoprawna, <laughs> tylko że szczepka jeszcze taka, no nie do końca, nie? Jakbyście takie coś włożyli do ziemi, to by Wam to uschło, zmarniało i nic by z tego nie było. Dlatego sobie przygotujecie ten słoik czy szklankę, co Wam wcześniej mówiłem. Najzwyklejsza, nieważne jaka. Następnie do tej szklanki wlewacie czystej, chłodnej wody. Ja tak wlewam zawsze do połowy około. No i kolejny krok, który musicie zrobić, to jest mega prosty, dosłownie taki. I to wszystko. Czyli jak wrzucicie sobie, ważne, żeby ono oczywiście, ta łodyżka, żeby była w wodzie, nie? Żeby ona sięgała tam wody, najlepiej, żeby była taka zanurzona na parę centymetrów w wodzie. No i zobaczcie, włożyłem urwany kawałek, teraz oczywiście bazylii, ale to mógłby być dowolny inny kwiat. Włożyłem jego urwaną gałązkę do wody i ona będzie się ukorzeniała. I tu wyrosną korzonki. Będzie to dokładnie wyglądało jak tutaj, czyli zobaczcie, wyciągnę Wam jedną już ukorzenioną. Zobaczcie, wrzuciłem ją do wody parę dni temu I zobaczcie, jakie już dostała korzeni w wodzie, nie? To jest ukorzenianie po prostu szczepki, czy moglibyście też to nazwać tworzenie sadzonki. Zawsze się robi do każdego kwiatu czy zioła to w ten sam sposób. Urywacie gałązkę z listkami. Bardzo ważne jest to, pamiętajcie, nie urywacie listków, tylko gałązkę z listkiem, żeby tam mogło być jakieś ukorzenienie. No i potem wrzucacie ją do szklanki z czystą wodą. I to wszystko, nie? Zobaczcie, jakie już korzeniska ona dostała. To jest dalej szczepka bazylii. Też wyciągnę, zobaczcie, jakie mają wielkie już korzenie. To dosłownie minęło chyba pięć czy sześć dni, odkąd te szczepki, tak samo jak tą, co Wam przed chwilą pokazałem, urwałem, wrzuciłem do już tutaj akurat słoiczka małego z wodą i zobaczcie, jak wielkie już korzonki w niej powstały. Czyli cały proces, jak po prostu zrobić sobie szczepki, czy jak rozmnożyć dowolny kwiat czy zioło, poznaliście. W przypadku ziół to dosłownie każde rozmnożycie w ten sposób, a w przypadku kwiatków większość rozmnożycie w ten sposób, czyli takie, które mają gałązki, które mają w sobie listki. Tu na przykład mi wisi taki kwiatek, czyli po prostu bym z niego urwał sobie gałązkę z listkami, tak samo załadował do szklanki z wodą i ta gałązka, jakbym ją zerwał z tego kwiatka, tak samo by się ukorzeniła, czy z dowolnego innego kwiata, jaki jest w domu. Oczywiście możecie je rozmnażać też w inny sposób, czyli metodą korzeniową, czyli tak jakbym tutaj miał tą bazylię i teraz bym ją wyciągnął z donicy, to zobaczcie, że ona ma, jak ją wyciągam z doniczki, to zobaczcie, że ona ma korzenie, czyli tak naprawdę jakbym ją rozerwał tego krzaka o w ten sposób na dwie części, czyli go po prostu rozerwał na dwie czy dziesięć, czy ilekolwiek części, to już bym miał jedną szczepkę ukorzenioną, tylko różnie z nią mogłoby być. Tak można sobie na przykład rozsadzać skrzydło kwiata. To dosłownie jakbyście w ten sposób zrobili, czyli rozerwali korzenie i rozerwali całe z korzeniami od nogi poszczególne, to też by prawdopodobnie rosło, tak na dziewięćdziesiąt procent by to rosło bez problemu, ale by to dalej rosło od już powiedzmy sobie zmęczonego życiem, szczególnie to chodzi w ziołach, które są w domu, a nie kwiatach, więc taka ładna, zdrowa, nowa roślinka by nie była, czyli powiedzmy sobie byście rozdwoili kwiata, który by miał te same problemy, które miał kwiat wcześniej. Natomiast jak bierzecie sobie szczepkę w taki sposób jak ja, czyli zerwiecie najładniejszą łodyżkę z listkami, wrzucacie ją do wody, to tak jakbyście nowego kwiatka robili z tymi samymi genami, ale tego nowego kwiatka robili, który nie ma, powiedzmy sobie, dziedziczenia tych samych parszystw, które miał ten stary, który już widzicie, że chce się przekręcić. I to jest metoda najprostsza na branie szczepek, na rozmnażanie kwiatów i ziół. I powiem Wam, że nie ma prostszej, nie ma lepszej i która lepsze rezultaty przynosi niż właśnie ta. To jest najbezpieczniejsza metoda, najszybsza i myślę, że w ogóle mógłbym powiedzieć, że zdecydowanie najlepsza. Dobra, na zakończenie powiem to, co jeszcze jest ważne. Jak macie już tą szczepkę, czyli już mam tak ukorzenioną jak tutaj, czyli są ogólnie już korzenie, to możemy ją wsadzić do ziemi, czyli po prostu ziemię wsypujecie świeżą do doniczki. Yy, oczywiście możecie tam drenaż na dole dać z jakichś kamyczków lub nie, zależy jaką macie metodę na to. A następnie sadzicie w ziemi yy, tą sadzonkę. Nic nie musicie więcej robić, po prostu sadzonkę wsadzacie do ziemi, przysypujecie ziemią, letko uklepujecie, podlewacie wodą i to już się przyjmie na bank. Na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to się już przyjmie i będzie pięknie rosło i się rozrastało. I z mojej strony to tyle na temat, jak robić szczepki, rozsadzać i rozmnażać kwiaty i zioła. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do następnych. Jak macie jakieś pytania co do ziół szczególnie, bo tym się bardziej interesuję, to możecie śmiało mi też je zadawać. Bo ja ziół na przykład do kulinariów nie kupuję, tylko własne z działki czy z własnych nasadzeń mam doniczkowych. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następny. Trzymajcie się. Cześć!